Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny materiał z gry Days Gone w wersji Remastered. Moi drodzy, kontynuujemy naszą dalszą w rozgrywkę. W ostatnim odcinku naprawdę sporo się działo, bo odwiedziliśmy obóz Coplanda, troszkę się postrzelaliśmy, przy okazji napadła nas niemała grupa zombie, więc trzeba tutaj kontynuować to dalej. Także co, moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Komentarze w ramach sugestii są mile widziane. Ja życzę wam miłego oglądania, no i mam nadzieję, że miło spędzimy czas przy tym odcinku. Nie wiem, czy w dobrą <laughs> stronę jadę, ale chyba to nie ma większego znaczenia. Nasz motor powinien wytrwać. Udajemy się bodajże w kierunku wieży radiowej, mm, aby oczyścić tamtejszy teren, ponieważ no Copeland nas tak zrobił, że musimy to zrobić za niego. No ale powiedzmy, niech mu będzie.
Dick, masz włączone radio?
Może przy okazji dostaniemy też kilka kredytów.
Zrobiłem dla ciebie kilka rzeczy.
Oj, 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 nie trafiliśmy.
Boozer, dzięki, jasne. Zajrzę za jakiś czas.
Dobra. Lecimy, lecimy, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli nie mieliście okazji oglądać poprzednich materiałów, no to do tego was bardzo mocno zachęcam. Bo warto generalnie być na bieżąco z tym, co się dzieje. Aha, to już jest ten obóz. Okej, dobra, moi drodzy, nie skupiłem się. Musimy wrócić. No nieźle, myślałem, że
Wyłaź tutaj! Ukrywa się, brać go!
jeden padł.
Wycofać się!
Słuchajcie, wycofać się! Wycofuję się! Osłaniać! Nasz leży! Na glebę! Nie zaszedł mi z boku! Zachodzi się z boku!
Przy okazji zbierzmy sobie te jakieś rzeczy. O, jest karabin. Podstawowa broń. Fajnie. To, ale to na razie nie mamy amunicji do tego, więc może nie będziemy marnować.
Trafił mnie!
Odwrót, odwrót, ludzie!
Wycofać się! Cholera, mało nabojów.
Jasna cholera!
Zabić go!
Szybko! Kryć!
Kurwa, sukinsyna, to morderca! Ej, kolego!
Ostrzał!
Mogłem to przewidzieć.
Poddaj się! Zabić, rzuć broń!
Mnie się to bardziej przyda.
Nie zabijemy cię. Daję ci na to nasze słowo.
Właź do środka. Uff, dobra.
Ostrzelajcie go! Próbuję!
Leżą. Grzybki. Grzybki warto zebrać.
No.
Dobra. Dajcie mi chwilę, muszę sprawdzić jedną rzecz. Dobra. Granat odłamkowy, fajnie.
Widzę wroga! Muszę przeładować!
Dobra, leży. Czy coś tu mamy? Chyba niekoniecznie. Dobra, buteleczki.
Mogę coś z tym zrobić. No. No to jazda.
Nie wiem, czy coś tutaj znajdziemy ciekawego. Tam będzie złom, więc jakby to nam się nie przyda. Tego złomu już mamy dużo. Tam jest.
A teraz cię mam. Patrz tego dupka! Z lewa!
No wyłaź.
To już wszyscy. Jezu, kop. Ilu ludzi udało ci się wkurwić? Ech, dobra.
Mm.
To chyba ten generator, ale jest podziurawiony jak sito.
Tu nic nie ma. Podejdźmy jeszcze. O właśnie, amunicja. Tu jest już max. Dobra, w porządku. Podejdźmy do tego generatora. Zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, to powinno załatwić sprawę. Ta, złom.
Bandaże. Dobra, i odpalamy.
No to jazda.
Rzuć to!
Gdybyś miała naboje, to już bym nie żył, prawda?
Bardzo proszę.
Nie strzelam do kobiet, jeżeli mam wybór.
Teraz bardzo proszę.
No to mam wybór?
Ja nic nie mam. Nie mam się gdzie podziać.
Chryste. O, no dobrze. Zobaczmy, czy mieli gdzieś tutaj podziemny bunkier.
Czy ten karabin jest lepszy? Aha, bo on jest taki... No, na kilka strzałów.
Zobaczmy.
Hmm. Ale weźmy może go. Bo ja i tak wolałbym szczerze, przynajmniej jak na razie, dobrze mi się strzela taką krótką serią. Także no, zobaczymy. No, najwyżej w późniejszym czasie będziemy wiedzieli, żeby lepiej tego akacza zostawić. Um, a na razie skupmy się na tym karabinie. Fajnie, będziemy mogli widoki popodziwiać. No i przy okazji dodatkowe rzeczy. Aha, ej, to ja nie miałem tutaj, ja miałem to tylko generatora raz jeszcze. Nie gadaj. Ja pewnie będę musiał tutaj drugi raz wejść. Że on się, nie może się jakoś szybciej? Nie, nie może. Aha, znajdź bunkier. Dobra, w porządku.
Włas, dobra, tu jest.
Hmm. Dobra, już jestem z wami.
Właśnie oczyściłem wieżę od dla Coplanda.
Musiałem takie króciutkie cięcie zrobić. Ehm, ale w porządku.
Skóry.
Nic tam nie było za bardzo w tym, w tym bunkrze. No i teraz będziemy musieli wejść na górę. No właśnie.
Ej, Dick, wszystko w porządku? Brzmisz jakoś inaczej.
Ale to, to nic takiego. Po prostu dałem się podejść jednej z włóczęgów.
No, wchodź tam.
Na szczęście skończyła się jej amunicja.
Patrz.
Puściłeś ją wolno, tak?
Tak, tak, kurwa. Puściłem ją wolno.
Któregoś dnia, Dick, twoje pojebane zasady cię zabiją.
A, ale wiesz, każdy kiedyś umrze, więc co za różnica, bez odbioru.
No w sumie to jest też jakieś rozwiązanie. Tylko z drugiej strony, jak tak będziemy każdego puszczać, no to ja nie wiem, co z tego <laughs> wszystkiego będzie.
Jezu, ile można włazić. No dobra, zobaczmy, o co chodziło Boozerowi.
O, tam coś jest.
Miał rację. Ktoś jest na górze. Widzę dym z ogniska.
Ja pierdolę. Wiedziałem, że coś się kroi. Gdzie oni są? Zaraz tam będę.
Nie, cholera.
Nie no, chłopie, ty leż.
Boozer, musi zagoić ci się ręka, żebyśmy mogli się stąd wynosić. Ja się nimi zajmę.
No kurde, słuchaj, bo ja tu pierdolca dostaję, Dick.
Postaraj się nie zasnąć, gdyby zagnało ich w twoją stronę. Bez odbioru.
No a skąd on o tym będzie wiedzieć, kiedy ich zagnie w ich i w jego stronę? No to ta, tak chyba nie działa.
O, zaraz padnę trupem.
Dobra. To to mamy zrobione. No i co? Musielibyśmy się w tamtą stronę kierować. Musimy pójść najpierw do naszego motoru. Nowa umiejętność, ok. Zobaczmy raz jeszcze tutaj w, w tej stronie. Precyzję. Walka w zwarciu, co tam jest? Weźmy to. To się przyda. My bardzo często korzystamy z tego, że nas tak łapią. To może akurat. To może akurat. Dobra, no to kierujemy się w stronę, w stronę góry. Jestem ciekawy tak naprawdę, co tam na nas czeka. Um, ale powinno być w porządku. Mamy trochę amunicji. Oj, nie w tą stronę. Mamy trochę amunicji, mamy sporo bandaży, więc
Ten John do obozu Copelanda.
nie powinniśmy się obawiać.
Zrobione. Wieża radiowa zabezpieczona, a połączenie radiowe przywrócone.
Przyjąłem. Może jeszcze tego nie widzisz, ale Radio Wolny Oregon to jedyna rzecz, dzięki której nie zmieniliśmy się w barbarzyńców.
Pff, nie chrzeń. Jedyna rzecz, dzięki której nie zmieniliśmy się w barbarzyńców, to dziewięć solidnych posiłków. Nie jedz przez trzy dni, zobaczysz. Nie ma głodujących patriotów.
No, kolego, mam nadzieję, że jednak się mylisz.
Mhm.
Copeland bez odbioru.
Radio Wolny Oregon. Jezu, co ja narobiłem. Buz, śpisz? Bo e, uderzam do tego obozu, który widziałeś na północ od góry.
A wiesz w ogóle, dokąd jedziesz?
Dowiem się, kiedy tam dotrę. Bez odbioru.
Dobra, to jest tutaj.
Boozman, miałeś rację. Rozstawili się wzdłuż torów kolejowych.
Wybij tych skurwysynów co do jednego.
W sumie taki jest plan. Bez odbioru.
Przyda się.
Dziewięciu gościa. No.
Naszych oberwał! Ranni!
<laughs> A I przeciwników.
Dosyć zabawy! Rozkwasić mu łeb!
Dobra, szybko. Ach, nie mamy naboi.
Wiem, gdzie jesteś! Zaszył się! Wchodzimy! A dorwać sukinsyna! To zabójca!
Leży. Dobra, tu przeszukajmy, bo tutaj są naboje.
Dostałem! A, dostałem!
Leży. Też. Aj, w pułapkę weszliśmy.
To już wszyscy.
Dobra. Ło.
Tylko wara góry.
Powiem wam, że w pewnym momencie myślałem, że będzie ciężko. Dym na górze. Mamy to. Pułapki ponastawiali.
Załatwione. Boozer. Ci skłoterzy, oni nie zabiją już nikogo na górze O'Leary.
Dobrze. Dick, powinienem tam być. Znaczy, żeby ci pomóc. Kurwa.
Jest dużo pułapek, nie ma co.
Odpoczywaj, Boozer. Odpoczywaj. Jak tylko zagoi ci się łapa, pojedziemy na północ.
Wróćmy.
Słyszysz?
A, tak, łapię. Bez odbioru.
No, no właśnie. Aha, ale ona jest taka bardziej dźwiękowa chyba jakby dla nich tylko. Jakby tam jakieś zwierzę szło czy coś.
Tak, podjadę na cmentarz, może uda mi się znaleźć tę skrytkę Leona.
Wybacz. Co mówiłeś?
Odpoczywaj, Boozer. Pojedziemy na północ, jak tylko będziesz w stanie.
Tak. Spoko.
No co tutaj jest?
Masowy grób. Ech, ciągle zapominam, że to tak blisko Góry Oliwii. Nie wiem dlaczego.
Dobra, w tamtą stronę jedziemy.
Dick, jesteś tam?
Sobie zobaczę na mapie. O, zrobimy podgląd sobie zrobimy.
Mówiłeś, że, że jedziesz
O, jest inaczej.
na północ?
Nie, Buzman. Wiesz, że nie pojechałbym na północ bez ciebie.
Tak, tak, wiem. Po prostu jestem trochę nieprzytomny.
No, poparzenia trzeciego stopnia mogą tak działać.
Skróćmy to sobie. Nie ma tu nikogo.
To może zajmij się Alvarez, dobra? Dick, to dla mnie ważne.
Nam się kończy paliwo, ja nie wiem, czy my dojedziemy w ogóle.
Zajmę się. Spróbuj trochę odpocząć. Bez odbioru.
Mamy też jakąś misję poboczną, ale to na spokojnie. Na razie skupmy się na tej głównej.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Kto pamięta dzielnicę biedotę w tym wspaniałym kraju?
Znowu gniazda.
Ludzi mieszkających w kartonowych namiotach, bo nie stać ich na amerykański sen.
Strefa lęgowa. Uuu, ale czuję. Muszę to spalić, oczyścić wszystko.
Niektórzy z tych dobrych ludzi walczyli za ten kraj, ale federalni kiedy nie byli już potrzebni.
Dobra, chyba dojedziemy.
P T S D to nie skrót od nazwy zespołu stresu pourazowego, tylko pozbyć się tych starych durni.
Dobra, mamy to. I aże się ściemniło, moi drodzy. Dobra, moi drodzy. W tym materiale to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Troszeczkę krótszy aniżeli dwa poprzednie, ale no i takie też muszą być. Jakaś równowaga musi być zachowana. Także moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.